Witam. Dzisiaj pokażę, jak upiec wegański, bezglutenowy pasztet z soczewicy. Oto składniki, które będą potrzebne. Najważniejsze to są śliwki wędzone, bo one dają naprawdę takiego fajnego posmaku. Na początek musimy pokroić cebulę w kostkę, w miarę drobną. Będziemy potrzebować jednej dużej cebuli albo dwóch średnich. Ja miałam cebulę czerwoną, ale może być każda inna cebula. Będziemy też potrzebować około 2 ząbków czosnku, ale naprawdę ilość jest dowolna. Jeśli lubicie więcej czosnku, to więcej sobie posiekajcie. Na rozgrzaną patelnię dajemy olej. Ja używam oleju z pestek winogron i na początek podsmażam cebulkę. Jak się już trochę zeszkli, dodaję posiekany czosnek. Wszystko razem podsmażam. Przygotowane przyprawy dodajemy do właśnie smażonej cebuli z czosnkiem. Poprzez smażenie będzie jeszcze lepiej wydobyty z nich aromat. Króciutko podsmażamy około 2 minut, to już myślę, że maksymalnie. Zdejmujemy patelnię z kuchenki. No, musimy wybrać to, co tam dodaliśmy, co nie chcielibyśmy, żeby się zmieliło, a więc ja wyjmuję ziele angielskie, listki laurowe. Przygotowujemy sobie jakieś naczynie do mielenia tego wszystkiego i zaczynamy od soczewicy ugotowanej. Dodajemy też ugotowaną kaszę jaglaną, podsmażoną cebulę z czosnkiem i z przyprawami również dodajemy do malaksera. Dodajemy również podprażone orzechy włoskie i sos sojowy. Teraz będziemy wszystko razem mieszać, blendować. Nie musi być drobno zmielone, mogą zostać takie grudki. Zresztą i soczewica, i kasza jaglana są po ugotowaniu bardzo miękkie, więc ten proces nie trwa długo. Tak wygląda nasza masa już zmiksowana, zmielona. Taka jest konsystencja.
Przygotowujemy sobie taką foremkę jak ja. To jest taka keksówka 30 cm na 10. To są wymiary wewnątrz keksówki. Przyszykowujemy sobie śliwki wędzone. Jak nie macie wędzonych śliwek, to mogą być zwykłe, suszone, ale wędzone śliwki naprawdę dodają świetnego smaku. Wykładamy do naszej foremki połowę masy zmielonej i układamy na wierzchu śliwki. Tak oto wygląda pierwsza warstwa przełożona śliwkami. Na ułożonej warstwie śliwek wędzonych będziemy wykładać pozostałą część masy. Dokładny przepis, składniki jakie są potrzebne będą w opisie pod filmikiem. Oczywiście przyprawy możecie modyfikować według własnego smaku. Tak wygląda wyłożona keksówka pasztetem. I wkładamy do rozgrzanego piekarnika. Piekarnik rozgrzewamy do 180 stopni i pieczemy około 50 minut. Tak wygląda pasztet po upieczeniu. Ukroję kawałek i pokażę Wam, jak wygląda w środku. Jest jeszcze ciepły, więc najlepiej się kroi, jak już jest wystudzony, a najlepiej się kroi następnego dnia, bo on już będzie taki dobrze scalony. Teraz ukroję ten pasztet i pokażę, jak wygląda na drugi dzień. Można kroić takie kawałeczki i na chlebek kłaść z ogórkiem kiszonym, ale można też zjeść na ciepło. I wszystko, co mi pozostaje, to życzyć wszystkim smacznego.